Magda opuściła rampę transportowca jako jedna z ostatnich. Powietrze planety Schenar uderzyło ją jak gorący kompres wilgotne, ciężkie, nasycone zapachem zgnilizny, kwiatów i czegoś, co przypominało żelazo. Dżungla nie miała szlaków. Nie miała wydeptanych ścieżek. Rozciągała się przed nią jak żywy organizm, pełen dźwięków, odgłosów i ostrzeżeń. Gałęzie były zbyt grube, liście zbyt szerokie, a każdy krok brzmiał jak zdrada. Reszta kadetów rozproszyła się natychmiast, jakby chodziło o wyścig. Nie rozumieli, że pierwsza lekcja dziadka była najważniejsza. Nigdy nie biegnij w nieznanym terenie. Stała przez chwilę w bezruchu, wpatrując się w złowrogi cień drzew, a potem spokojnie otworzyła plecak. Wewnątrz miała tylko to, na co pozwalał regulamin, krzesiwo, mały nóż, kilka kapsuł odżywczych i kompas. Ale w kieszeni miała coś więcej, zużyty notes z podartą okładką, gdzie dziadek zapisywał sztuczki, których nauczył się przez lata wędrówek po górach i lasach. Zanim postawiła pierwszy krok, uklękła. Jej palce zanurzyły się w wilgotnej ziemi, badając jej strukturę, zapach. Była żyzna, ale śliska. Gliniana. Idealna do tworzenia śladów. Wiedziała, że jeśli pójdzie za szybko, zostawi zbyt wiele śladów, a tu nie tylko przyroda obserwowała. Przypomniała sobie, jak dziadek pokazywał jej, jak rozpoznawać fałszywe ścieżki. Jak znajdować strumienie po zachowaniu ptaków. Jak wsłuchiwać się w las. Na ziemi te metody działały. Tutaj musiała sprawdzić, czy instynkt przetrwania był uniwersalny. Ruszyła wolno, bokiem, przecinając trasę innych kadetów tylko na chwilę. Po kilkudziesięciu minutach usłyszała krzyk. Nie trwał długo. Gwałtowny jęk, potem trzask i cisza. Odwróciła się w stronę dźwięku i zobaczyła, jak z koron drzew spadają liście. Ktoś wpadł w pułapkę. Magda nie przyspieszyła kroku. Wręcz przeciwnie, przystanęła. Spojrzała w górę. Gałęzie wyglądały jak splecione maki. A jednak jedna z nich drgała zbyt rytmicznie. Kiedy zbliżyła się o krok, zobaczyła mechanizm cienką, ledwo widoczną żyłkę, rozciągniętą między pniem a zbutwiałym konarem. Zamarła. Nie dotknęła jej. Zamiast tego sięgnęła do ziemi, odłupała kawałek drewna i rzuciła w stronę żyłki. W sekundzie nastąpiła eksplozja. Nie ognista, ale kinetyczna sieć stalowych lin wystrzeliła z ziemi, zakleszczając przestrzeń, w której przed chwilą stała. To nie była naturalna pułapka. Spojrzała głębiej w gąszcz. Zauważyła niewielki refleks, może soczewka, może czujnik. Odwróciła się natychmiast. Nie wolno było ufać oczywistym kierunkom.
Dziadek zawsze powtarzał, jeśli ktoś chce cię złapać, ustawi przynętę z przodu, a pułapkę z tyłu. Zaczęła rysować w ziemi linię. Ułożyła własną mapę nie opartą na GPS, tylko na zapamiętanych dźwiękach, zapachach, układzie korzeni. Zatrzymała się dopiero po 2 godzinach marszu, przy cienkim strumieniu, ukrytym między dwoma przewróconymi pniami. Nie było tam śladów ludzi. Woda paczniała czysto. Usiadła na kamieniu, wytarła pot z czoła i uśmiechnęła się. Wiedziała, że to dopiero początek. Ale jedno było pewne. Dżungla może być sprytna. Ale jej dziadek był sprytniejszy. A ona była jego wnuczką. Słońce ledwo przebijało się przez gęste korony drzew, tworząc na ziemi złote plamy światła, które tańczyły przy każdym poruszeniu gałęzi. Magda poruszała się ostrożnie, stawiając kroki z taką precyzją, jakby sama ziemia mogła ją zdradzić. W uszach dudnił jej własny puls. Coś było nie tak. Zatrzymała się przy zbutwiałym pniu, kucnęła i przymknęła oczy. Słuchała. Las nigdy nie był cichy. Był jak orkiestra chaosu, szelest liści, śpiewy stworzeń, odległe trzaski gałęzi. Ale teraz... Teraz było zbyt cicho. Otworzyła oczy. Coś mignęło między liśćmi. Zielone, nieruchome, błyszczące. Z początku pomyślała, że to jaszczurka. Ale oczy nie powinny być tak skupione. Nie powinny tak patrzeć. Magda sięgnęła powoli do pasa, gdzie miała krzesiwo i nóż. Nie sięgnęła jednak po broń. Zamiast tego chwyciła mały kamyk, lekki, okrągły. Rzuciła go w bok, tak by stuknął w wystający konar. Cisza. A potem szelest. Delikatny, ale ludzki. Odruchowy ruch kolana, o które otarł się liść. Zobaczyła go. Leżał między korzeniami jak dzikie zwierzę. Twarz umazana błotem, oczy dzikie, szkliste. Włosy zmierzwione. Kiedyś czysta i schludna sylwetka kadeta, teraz pokryta zadrapaniami, otarciami i strachem. Andrzej. Jego nazwisko wyświetliło się na liście zaginionych 2 dni temu. Wszyscy myśleli, że nie żyje. Zignorował sygnały awaryjne. Nie było kontaktu, nie odpowiadał. A teraz leżał tam i patrzył na nią jak na zagrożenie. Magda uniosła dłonie w pokojowym geście. Nie odezwała się. Wiedziała, że każde słowo może wywołać reakcję. Kiedy jest się zbyt długo samemu, każdy dźwięk może brzmieć jak zdrada. Andrzej drgnął. Oczy mu się zwęziły. Miał w ręce coś ostrego, nie nóż, ale zaostrzony kawałek metalu, pewnie wyrwany z drona lub oporządzenia. Przez chwilę patrzyli na siebie. Potem Magda sięgnęła do plecaka i wyjęła kapsułę wody. Położyła ją na ziemi przed sobą.
Odsunęła się o dwa kroki. Andrzej czekał. Napięcie między nimi było jak struna. Ale w końcu się poruszył. Powoli, ostrożnie, jak zwierzę, które nie wie, czy nie zostanie zaatakowane. Podpełzł i chwycił kapsułę. Nie pił od razu. Najpierw przyłożył ją do ust, ale oczy wciąż miał wbite w Magdę. Zrozumiała jedno. On już nie ufał nikomu. Kiedy w końcu przełknął pierwszy łyk, coś w jego twarzy zadrżało. Usta lekko się rozchyliły, jakby chciał coś powiedzieć, ale zamiast słów usłyszała jedynie krótki, zduszony kaszel. Magda usiadła powoli. Nie odwracała wzroku. Przetrwanie w tym miejscu nie było już kwestią siły czy sprytu. Było kwestią decyzji, komu można zaufać. I czy można się tego jeszcze nauczyć, jeśli las zdążył ci to już odebrać. Magda nie spała. Siedziała oparta plecami o pień drzewa, w dłoniach obracając kamień, który wcześniej nagrzała przy ognisku. Ciepło rozchodziło się po palcach i przypominało jej o domu, o długich wieczorach pod kocem, o ogniu w kominku. Teraz jednak wokół panowała ciemność, nieprzenikniona i lepka. Ogień nie mógł tu płonąć. Światło było zdradą. Andrzej spał w odległości kilku metrów, skulony, z głową opartą o korzeń. Jego oddech był płytki, nos miał zaklejony błotem, naturalna ochrona przed owadami, ale też kamuflaż. Magda nie wiedziała, ile czasu spędził samotnie w tej dżungli, ale jedno było pewne, nie ufał nikomu. Ich porozumienie było ciche. Żadne z nich nie wypowiedziało słowa, ale zasady były jasne. Ona dała mu wodę, on nie zaatakował. Ona wskazała drogę, on ją obserwował. Współpraca wynikająca nie z zaufania, ale z konieczności. Nad ranem obudził ją dźwięk. Niegwałtowny, raczej nienaturalny. Mechaniczny. Nie ruszyła się. Otworzyła oczy i pozwoliła im przyzwyczaić się do światła. Z mgły wyłaniała się sylwetka nie człowieka, nie zwierzęcia. Dran zwiadowczy. Mały, zwinny, niemal bezgłośny. Przesuwał się powoli wzdłuż linii krzewów. Jego sensor błysnął zielenią. Magda nie wiedziała, czy już ich wykrył, ale każda sekunda zwiększała ryzyko. Andrzej poruszył się. Ona skinęła głową i wskazała dłońmi kierunek nie na ślepo, ale do miejsca, które wcześniej przygotowała. Płytka wnęka pod korzeniami, zamaskowana liśćmi. Wślizgnęli się tam w milczeniu, ciało przy ciele, oddychając powoli, płytko, niemal niezauważalnie. Dran zatrzymał się tuż nad nimi. Magda słyszała ciche buczenie silnika. Wtedy nagle powietrze przeszył trzask.
Gałąź, która wcześniej była stabilna, przechyliła się. Odłamek uderzył w sensor. Dran zadrżał. Andrzej rzucił się jak cień. Wyskoczył z kryjówki i rzucił kamieniem, który wcześniej nosił przy pasie. Trafił w podstawę wirnika. Maszyna zawirowała w powietrzu, zatoczyła łuk i runęła na ziemię z trzaskiem. Magda już była przy niej. Kopnięciem zniszczyła mechanizm komunikacyjny, zanim Dran zdążył przesłać dane. Spojrzeli na siebie. Po raz pierwszy od początku tej niechcianej współpracy coś się zmieniło. Nie był to jeszcze szacunek, ale było to więcej niż przymus. Magda wskazała kierunek, a Andrzej kiwnął głową. Ruszyli dalej. W połowie dnia natknęli się na ślady ognia. Nie świeżego, lecz kontrolowanego. Ktoś rozpalił małe ognisko i zakopał resztki. Zbyt ostrożnie, by był to przypadek. Magda kucnęła przy popiołach. Wskazała spaloną łuskę owocu z drzewa terien bardzo słodkiego, ale wywołującego omamy. Andrzej spojrzał na nią pytająco. Ktoś testował innych. Albo sam był testowany. I to oznaczało, że nie są tu tylko dla siebie. Byli obserwowani. I ktoś chciał, żeby myśleli, że to tylko próba przetrwania. Tymczasem to była gra. A stawka właśnie wzrosła. Wieczór zapadł z niepokojącą szybkością. Nad dżunglą rozpostarło się niebo koloru brudnego granatu, a pierwsze błyski świetlików rozświetliły roślinność jak migoczące oczy. Magda i Andrzej szli w milczeniu, każdy z nich pogrążone w analizie dnia. Od starcia z dronem przeszli niemal 10 kilometrów, omijając szerokim łukiem trzy potencjalne punkty kontaktu z innymi uczestnikami. Nie szukali towarzystwa. Magda wskazała dłonią zwalone drzewo, które mogło posłużyć za tymczasową osłonę. Przewrócone przez czas i wilgoć, wyżłobione w środku, tworzyło naturalną jamę. Obozowisko. Andrzej bez słowa przyklęknął i zaczął rozkładać liście. W jego ruchach nie było już nieufności. Była precyzja. Była znajomość rytmu przetrwania. Magda spojrzała na okolice. Cicho. Zbyt cicho. Coś w niej krzyczało, że to miejsce było za dobre, by być przypadkiem. Idealna osłona, dobra widoczność, lekki przeciąg pozwalający usłyszeć każdy zbliżający się krok. Dla każdego tropiciela to byłby raj. Ale dla niej to był sygnał. Zbyt idealnie. Zbyt wygodnie. Wspięła się na powalone drzewo i spojrzała w dal. Wśród koron zobaczyła coś, co nie pasowało do naturalnego układu, niewielką, niemal niewidoczną strukturę. Przypominała zrośnięte gałęzie, ale zbyt symetryczne. Zeszła bezgłośnie i pochyliła się do Andrzeja. Mówiła szeptem, powoli, jakby każde słowo ważyło życie. Nie jesteśmy sami. Andrzej uniósł brwi.
Spojrzał w kierunku, który wskazała. Po chwili wyjął ze swojej kieszeni coś, co wcześniej ukrywał stary wojskowy dalmierz. Magda wciągnęła powietrze, ale nie zapytała. Nie teraz. Patrzył przez chwilę, potem skinął głową. To nie była roślina. To była kamera. Zamaskowana, ale aktywna. Ktoś ich śledził. I nie był to dran, który rozbili. To znaczyło jedno, byli częścią większego eksperymentu. Magda wiedziała, że musi myśleć inaczej. Już nie jak uczestnik prób. Teraz jak myśliwy. Zaczęła kreślić w ziemi plan. Z pomocą kamieni i patyków stworzyła schemat terenu. Oznaczyła swoją pozycję, kamerę, możliwe punkty obserwacyjne. Andrzej dodał kolejne symbole miejsca, w których zauważył nietypowe wzory w ruchach zwierząt. Wiedzieli już. To był system. Sieć. Ktoś obserwował wszystkich uczestników, testował ich reakcje, może nawet próbował manipulować. Ale popełnił jeden błąd. Zostawił ich przy życiu razem. I teraz nie walczyli już tylko o przetrwanie. Teraz chcieli zrozumieć, kto stoi po drugiej stronie. Noc spadła gęsta, ale ich umysły były jaśniejsze niż kiedykolwiek. Magda spojrzała na Andrzeja. W jego oczach nie było już obcości. Była determinacja. I coś jeszcze. Zaczęła mu ufać. Nie przez słowa. Przez sposób, w jaki oddychał, gdy ona mówiła. Przez to, że nie zadawał pytań, tylko działał. Przez to, że nie szukał drogi ucieczki, tylko planu obrony. Zbudowali prowizoryczną zapadnię z lien, ustawili kolce z naostrzonych patyków, przysypali je liśćmi. Jeśli ktoś miał ich sprawdzać, to tej nocy zobaczy, że nie są ofiarami. Są myśliwymi. I już wiedzą, że dżungla nie jest jedynym wrogiem. Magda obudziła się nagle, jakby coś wyrwało ją z głębokiego snu. Nie było dźwięku, żadnego alarmu, a jednak jej ciało zareagowało pierwsze. Zimna mgła snuła się przy ziemi, a światło poranka zaledwie muskało liście. Andrzeja nie było. Jej serce zabiło szybciej. Poderwała się i przez chwilę tylko nasłuchiwała. Potem zobaczyła ślad nie buta, a ręki przeciągniętej po mchu. Świeży. Pobiegła bez słowa, ignorując ryzyko. Przedzierała się przez liście, krzewy i pajęczyny, aż w końcu go zobaczyła. Stał pośród gęstwiny, pochylony nad czymś. Ciałem. Zwłokami innego kandydata. Był to chłopak z grupy technicznej. Magda nie pamiętała jego imienia, ale rozpoznała numer identyfikacyjny na zerwanym fragmencie munduru.
Ciało było rozszarpane nie przez drapieżnika, ale przez coś precyzyjnego. Andrzej trzymał w rękach kapsułę danych, którą wyjął z bransolety zmarłego. Magda podeszła powoli. Nie musiała pytać. Andrzej uniósł głowę i powiedział tylko jedno zdanie. To nie był wypadek. Zbadali ciało wspólnie, milcząc. Rany nie były przypadkowe. Czyste, równoległe cięcia. Zbyt doskonałe, by wykonało je zwierzę. Gdy wracali do obozu, nie mówili nic. Dopiero przy ognisku Andrzej w końcu złamał milczenie. Ten chłopak nie był sam. Widziałem go dzień wcześniej, rozmawiał z kimś przez nieautoryzowany nadajnik. Magda spojrzała uważnie. Z kim? Nie wiem. Ale nie był przestraszony. Mówił pewnie. Jakby znał reguły tej gry. Jakby nie był graczem, tylko obserwatorem. Zrozumienie przyszło jak uderzenie. To nie była tylko próba. To był eksperyment. A niektórzy uczestnicy nie byli uczestnikami. Byli elementami testu. Tego dnia nie ruszyli się z miejsca. Oboje pochłonięci byli analizą danych z kapsuły. Zdołali ją otworzyć, wykorzystując fragmenty rozbitego drona i metalowe pręty z plecaka. Wewnątrz były nagrania. Nie instrukcje przetrwania. Nie dane nawigacyjne. Tylko raporty z obserwacji zachowań uczestników. W tym Magdy. Jej poruszanie się po terenie. Jej reakcje na stres. Jej decyzję o ratowaniu innych. Była obserwowana od samego początku. Zadrżała. Andrzej patrzył na nią długo, potem sięgnął do plecaka i wyjął zdjęcie. Złożone na czworo, wyblakłe. Dziadek Magdy. Uśmiechnięty, w mundurze ekspedycyjnym. A obok młody chłopak, może 16-letni, z tym samym spojrzeniem, które miała Magda. Andrzej. Byli razem. To nie był przypadek. Znałem go. Był moim mentorem, kiedy trafiłem do programu. Nauczył mnie słuchać lasu. Pokazał, jak czytać nie to, co widać, ale to, co się ukrywa. I zawsze mówił jedno: jeśli kiedyś spotkasz jego wnuczkę, nie pozwól jej zginąć. Magda zamknęła oczy. Wszystko nagle się złożyło. Ich spotkanie. Jego umiejętności. Jego obecność. Nie był tylko ocalałym. Był cieniem jej przeszłości. I teraz, kiedy wiedzieli, że nie są jedynymi pionkami na tej planszy, musieli podjąć decyzję. Zostaną celem. Albo staną się zagrożeniem. Zbliżała się noc. A z nią coś więcej niż zwykła ciemność.
Niebo nad dżunglą pulsowało niepokojącym światłem. Gdzieś wysoko w atmosferze poruszały się cienie, zbyt geometryczne jak na chmury, zbyt spokojne jak na drapieżniki. Magda wpatrywała się w nie przez dłuższą chwilę, aż do niej dotarło, co widzi. Wojskowe platformy obserwacyjne. Kiedy systemy satelitarne nie wystarczają, a warunki terenowe uniemożliwiają dronom pełne monitorowanie, wtedy wchodzą do akcji oni. Obłok w koronach drzew poruszył się gwałtownie. Nie był to wiatr. Magda i Andrzej spojrzeli po sobie. Wiedzieli, że nie mają już czasu. Wrócili na miejsce, które wcześniej przygotowali. Zapadnia działała. Otwierała się pod ciężarem, prowadząc prosto do rowu wyłożonego ostrymi gałęziami i błotem, które miało zmylić sensory optyczne. Tego wieczoru nie tylko czekali. Byli gotowi. Nie było krzyków, ani odgłosów nadciągającego przeciwnika. Tylko lekkie szelesty, zbyt równomierne, by były przypadkowe. I jedna zmiana, którą zauważyła Magda. Ptaki milczały. Zbliżało się coś, co dżungla znała i czego się bała. Z gałęzi zsunął się pierwszy z nich. Miał pancerz i karabin. Mundur bez oznaczeń. Chodził jak cień, bezszelestnie. Za nim kolejni. Trzech, potem sześciu. Nie szukali przetrwańców. Szukali ich. Magda dała znak. Pierwszy drut pociągnął za sobą serię przesunięć. Lina napięła się i opadła, przewracając dwóch napastników. W tym samym czasie Andrzej uruchomił ładunek, który zbudował z kapsuł odżywczych i jadu rośliny, którą poznali 3 dni wcześniej. Wybuch nie był głośny, ale ostry, gryzący. Cisza się skończyła. Otworzyło się piekło. Lasy eksplodowały ogniem, dymem i ruchem. Magda biegła, wiedząc, że za jej plecami wszystko się wali. Ale każda pułapka działała. Każdy element terenu, który oznaczyli, dawał im przewagę. Byli częścią tej dżungli. Inni tylko przez nią przechodzili. Zatrzymali się dopiero, gdy wszystko ucichło. Serce Magdy waliło jak szalone. Miała rozcięcie na ramieniu, Andrzej kulę. Ale żyli. I nikt ich nie gonił. Nad nimi, jak znak, rozległ się odgłos zbliżającego się wahadłowca. Nie należał do żadnej znanej floty. Nie było flagi ani oznaczenia, tylko pojedyncze światło i otwarte włazy. Z głośników rozległ się głos. Kadetka Magda Górska. Kadet Andrzej Kalisz. Gratulujemy. Przekroczyliście granicę próby.
Wahadłowiec zniżył się. Magda spojrzała na Andrzeja. To już koniec. Nie. To początek. Kilka dni później siedzieli razem na tarasie bazy orbitalnej, ubrani w nowe mundury, czyste i jeszcze sztywne od krochmalu. Magda miała przed sobą kubek gorącej herbaty, a w palcach obracała starą, zniszczoną kartkę. List od dziadka, który zostawił jej na pożegnanie, zanim zmarł. Zaufaj instynktowi. Ale nie zapomnij ufać ludziom. Samemu można przetrwać. Ale razem można wygrać. Andrzej usiadł obok. Dostałem propozycję pracy w zespole badawczym. Będą prowadzić nowe misje na planetach klasy dzikiej. I ty? Zapytała. Tylko jeśli ty też tam będziesz. Spojrzała w jego oczy. Wiedziała, że to dopiero początek. Ale tym razem nie szła w nieznane sama. I to zmieniało wszystko.